I kolejna walka dzisiejszej sesji ranno-południowej. Walka z numerem osiemnaście. Ponownie mamy tutaj boks amatorski, kategoria wiekowa do lat szesnastu, kategoria wagowa sześćdziesiąt, e, przepraszam, osiemdziesiąt jeden kilogramów, w której spotkają się Adam Krupa, Wiktoria Ostrołęka, a jego przeciwnikiem będzie Dawid Pawlak, M N Boxing Wysokie Mazowieckie. Runda numer jeden, zaczynamy. Wysocy zawodnicy, długi zasięg ramion, jakby troszeczkę lepsze warunki fizyczne i zasięg ramion po stronie zawodnika z M N Boxing Wysokie Mazowieckie, Dawida Pawlaka. Przypomnę, Dawid Pawlak na niebiesko, natomiast Adam Krupa na czerwono. No, początek na razie rundy badawczy. Nikt tutaj na razie się nie rzuca do jakichś bezpardonowych ataków. Niezła praca nóg u dwóch zawodników. Także na pewno będziemy świadkami ciekawej technicznej walki, jeśli potrwa ona na całym dystansie, czyli trzy rundy po dwie minuty. No, walka na razie prowadzona jest w dystansie. Wprawdzie tutaj kroczek po kroczku starają się skrócić ten dystans, szczególnie zawodnik w stroju czerwonym, Adam Krupa, troszeczkę niższy. No ale zobaczymy, czy to się uda dla niego. Przerwa na poprawienie sprzętu i zaczynamy ponownie po wznowieniu tą walkę. Adam Krupa, Wiktoria Ostrołęka na czerwono, na niebiesko Dawid Pawlak, M N Boxing Wysokie Mazowieckie.
dziesięć sekund do tej rozpoznawczej, można powiedzieć, rundy, bo tutaj za wiele się nie działo. Także jeszcze końcówka, no i koniec rundy pierwszej. Zobaczymy, jak ta szermierka na pięści będzie wyglądała w drugiej odsłonie tego pojedynku. Za moment zaczniemy drugą rundę tej walki, a ja przypomnę dla Państwa, że nastąpiła zmiana sędziów i sędzią w środku, sędzią w klatce, który sędziuje tą walkę, jest pan Piotr Bogucki, doświadczony sędzia Polskiego Związku Kickboxingu. Także za moment to on zacznie rundę numer dwa. Druga runda, zaczynamy. O, teraz tutaj już druga runda, już nie ma takiego rozpoznania, już plan taktyczny widać dostał tutaj Adam Krupa. Ruszył on zdecydowanie do przodu, być może sekundanci tutaj podpowiedzieli coś, już musi się dziać, żeby w końcu coś wygrać tutaj, ugrać, tak? I widzimy to, wyraźna zmiana taktyki. Stara się zagonić tutaj pod siatkę swego oponenta z Wysokiego Mazowieckiego, Dawida Pawlaka. Robi to skutecznie. To do niego należy środek ringu. Widzimy, to on spycha. Ładna akcja teraz. Lewy dół, prawy góra. Doszedł celu w wykonaniu Adama Krupy. Znowu teraz góra, ładnie, ładne trafienie przednim sierpowym. Ponownie góra, dół. Sierpowe te zaczynają dochodzić celu u Adama Krupy. Także to on podkręca tutaj tempo. Zobaczymy, jakie warunki tutaj postawi Pawlak, czy coś będzie tutaj próbował trafić, skontrować. Zapewne tak, ale czy to się uda, zobaczymy. Na razie to wydaje się bardziej wyrazisty e, Krupa. To on właśnie tutaj tak no, przepuścił troszeczkę, troszeczkę ściągnął takim sprytem. No ale uniknął uderzenia i to najważniejsze. Ładny blok teraz rękawicą ty tylną. Także naprawdę tutaj ten zawodnik coraz bardziej ten plan taktyczny wykonuje ze skutkiem.
Pawlak tutaj dostaje podpowiedzi, że od sekundantów, żeby podkręcił tempo, żeby coś pokazał, bo niestety wygląda to niezbyt pozytywnie, jeśli chodzi o jego trafienia. Myślę, że tak będzie do końca. Ładnie tutaj blokuje Krupa. No muszę powiedzieć, że naprawdę tutaj zaimponował dla mnie zawodnik z Wiktorii Ostrołęka, Adam Krupa. Pokazał dobry boks, kilka udanych akcji, kilka sierpów weszło na głowę Dawida Pawlaka. To on był stroną dominującą, do niego należał środek ringu, kilka razy też zadał cios na korpus, także bardzo, bardzo dobrze wyglądała to ta druga runda w jego wykonaniu i myślę, że on tutaj troszeczkę no, ma przewagę. Wiadomo, pierwsza runda, tak jak powiedziałem, rozpoznawcza, a tutaj wziął się od samego początku drugiej rundy do roboty i myślę, że trenerzy mogą być zadowoleni po tej drugiej rundzie z poczynań Adama Krupy. I zaczynamy rundę numer trzy, decydującą. Zobaczymy, co nam tutaj zaoferuje i czy odpowie Dawid Pawlak z klubu M N Boxing Wysokie Mazowieckie. No ale dalej tutaj y, wydaje się być Krupa tą, no, atakującym. Cały czas na wstecznym Dawid Pawlak. Cały czas się cofa, próbuje coś tutaj bić z kontry. Także tu znowu przy siatce dominuje, no tutaj takimi cepami, sierpami szerokimi próbuje powalić swego przeciwnika Krupa. Teraz podbródkowy, próba podbródkowego nie doszła celu. Prawego haka, także repertuar tutaj widać ma duży ciosów Dawid, przepraszam, Adam Krupa. Na razie wydaje się być bezradny Pawlak. Próbuje tutaj kontrować, ale dużo jest takich przestrzeliwań. Te jego ciosy nie dochodzą czysto celu. Ładnie tutaj przyjmuje na rękawice, wyblokowuje Adam Krupa.
No, muszę powiedzieć, że naprawdę tutaj ciekawe, ciekawe akcje, ciekawe rozwiązania, e, płaszczyzny bicia przede wszystkim tych ciosów. I wąsko stara się bić, i szersze te cepy, e, na, trafia czasami właśnie na korpus, próbuje haków. Cały czas to on w natarciu i to przynosi efekt. Tak, na pas tutaj, na korpus, na szew, jak to się mówi po boksersku, trafił też Krupa. Także myślę, że do końca będzie on tutaj stroną dominującą. Widzimy cały czas do przodu. Myślę, że bardzo pięknie zrealizował ten plan taktyczny swego obozu szkoleniowego Adam Krupa. Słowa uznania również dla Dawida Pawlaka, że w takim wysokim tempie udało się jednak do końca dotrwać tego pojedynku. Można powiedzieć, że te dwie rundy to był występ do jednej bramki po piłkarsku mówiąc, no ale zobaczymy, poczekajmy na werdykt sędziów. Czasami, jak to się mówi, oko komentatora, zresztą nie jestem sędzią, może też zawieść, tak? No, zobaczymy. Tak jest. trzy zero, zasłużone zwycięstwo Adama Kru- Krupy z klubu Victoria Ostrołęka. Zasłużył na to zwycięstwo, pokazał dobry boks, ciekawe kombinacje. Pierwsza runda rozpoznawcza, ale w drugiej i w trzeciej rundzie to on, można powiedzieć, rządził i dzielił w tym pojedynku i zasłużone zwycięstwo tego zawodnika.